Cześć, witajcie na kanale Złoty Ninja kropka P L. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nową gazetkę Lego Ninjago Zane. Już myślałem, że mam takiego Zane'a, ale nie. Nie mam, na szczęście. I taką saszetkę zingów. Wszystko było w Lewiatanie i w Stokroćce były takie rzeczy. No to co? Otwieramy chyba gazetkę pierw, bo ona będzie trochę...
Dobra.
O. O. Y.
No.
O, są, dobra. Mamy tu te karty. Ponieważ tu są jeszcze dołączone na jedna saszetka nowej serii Lego Star Wars
Mhm.
oraz specjalna karta. Karta specjalna. Jak na...
Limitowana karta z Jodą.
Ja tu mam jeszcze Darth Vadera.
Mhm.
Mam takiego żołnierza.
Mhm.
Opa. Mam taką coś do czytania.
Mhm.
Mam takiego błyszczącego.
Mhm.
Takiego żołnierza.
Mhm.
I takie coś do czytania znów. A więc nawet fajny począteczek. To myślę, że jeszcze karty sobie karty otworzymy. Ten, ten, ten. Zobaczymy, co będzie. Nieźle. Znowu czas do czytania.
Mhm.
Znowu do czytania. Czy to tu wszystko będzie do czytania?
Mhm.
Nie. Jakiś dziwaczny żołnierz.
O.
Ale karto. Widzicie, jak to się świeci?
Mhm.
Wow. I mamy tu Darth Vadera z kimś tam. Nie wiem z kim.
Mhm.
Ale popatrzcie. Tu Zane ma takie jakby normalne oczy, jak tak sobie weźmiecie.
Mhm.
A jak tak macie takie niebieskie. O, normalne, tu macie niebieskie.
Mhm.
Niebieskie. A więc to jest troszkę dziwne. Ale przejdźmy najpierw chyba do gazety. O, piękna, fajna zadanka. Mam... Mm, chciałbym wam to powiedzieć, ale cóż. Chcecie, żebym wam to powiedział? Okej, dobra, powiem wam to. Wiecie, jeżeli już są o siedemnastej na Cartoon Network są odcinki Lego Ninjago jedenasty sezon. Nie są takie płomienne, tylko już są lodowe. Jeżeli oglądacie, to wiecie, że Zane jest, jest to lodowy cesarz. Jeżeli to oglądacie, wiecie, że to jest lodowy cesarz. O, właśnie takie karty. Ja miałem saszetkę z o takim. Następna część komiksu z Asfirą. Nie wiem co to. O, patrzcie.
Labirynt pytań.
Ej, coś mi tu w ogóle nic nie pasuje. Nie powinno być Zane'a. Prawda? Jest tu lodowy cesarz, a nie ma Zane'a. A jest Zane. Troszkę dziwne, prawda? Jest też zagadka, czyli zakazany zwój.
No ale tak, żebyśmy widzieli.
No. Zawsze chciałem mieć taki zestaw.
O.
Patrzcie, mam już wilka Akity. Mam postać wilka Akitę. Tylko, o, idealnie. W tym zestawie akurat nie ma, widzicie? Patrzcie. Lloydowi dobrze się zdawało, że lodowy cesarz to Zane. Zane miał przecież zakazany zwój, gdy Asfira yy, ten rzuciła go do krainy nigdy. Patrzcie, to jest ten zwój. Oni się wcale nie bili. Ale patrz, to jest dziwne. Patrzcie. Helikopter Zane. Jak Zane mógł walczyć? Jak on był przecież lodowym cesarzem. No to tu Lego trochę się w tym zgubiło. Widzicie? Zauważyłem to.
No, no i patrz. Lloyd zobaczył, że berło, berło lodowego cesarza to jest zakazany zwój.
Okej, dalej.
A to? A, chcieli jeszcze nam pokazać, że jest jeszcze smok do tego. Konkurs z nagrodami i oczywiście reklama pięknej gazetki z Jayem. Zobaczcie, jaka ona piękna jest. Fantastyczna. Muszę zobaczyć.
Dobra.
Ja już się gubię.
Kontynuujemy.
Ja już się gubię. Czy...
Synek.
Czekaj, tato. Ja już się gubię. Czy to są... Że tu będą w ogóle karty z piątego sezonu kart? Czy to, to jest po prostu plakat? Wolę już nie pytać, bo tak się zgubiłem przy tym.
Dobra.
Nie, muszę...
Otwieramy saszetkę.
No, chyba pier... Zejna do ułożenia. Fajnie, gdyby oni wymyślili coś innego, gdyby Lego wymyśliło coś lepszego i łatwiejszego do otwierania, a nie tak części wypadają. Prawda? Ech. Pomyślcie sobie sami, jak to jest trudno otwierać. Opa. I o, ostatni raz. Ja wolę już sobie rozerwać, rozerwać ten woreczek. Bo i tak nawet wyjmowanie jest bez sensu, bo i tak się przykleja wszystko. To, to, to. Teraz bierzemy gazetkę. O, widzicie, jest reklama Ninjago.
Mhm.
Musimy szybko działać, bo niedługo się spóźnicie przez nas na Ninjago. Mm, dobra, tu mamy, okej. Wiem, jak się składa figurkę, bo jejciu. Czy on ma jakąś... Nie, dokładnie tak samo jak tamten Zane, nie ma drugiej twarzy. Zawsze Zane miał drugą twarz, ale za tym razem nie ma już. A, łatwe trochę do ułożenia. <laughs> Zapamiętałem już instrukcję i wiem, że dobrze składam. Opa. I proszę, mamy pięknego nam Zejna pokonanego z swoim shurikenem.
Pokaż.
O, i tajna baza.
Okej.
Jak coś, to droga cztery prowadzi tu.
<laughs>
Ja tego pierwszy, kiedy tata mój...
To jest mały bonusik, tak? Co to slider jest, czy co to jest?
Slaj... O kurczę.
O kurczę.
Dlaczego nie może... Ta piłka w ogóle jest bez sensu. Wiecie dlaczego? Bo w saszetkach nie da się jej trafić innego koloru. Naprawdę, ona mnie już denerwuje, że nie da się trafić jej innego koloru jej.
Mm, a co, piłka jest?
Tak, pomarańczowa, którą już dawno miałem. Wiecie, która to jest moja powtórka piłki? Jak ja mogę sobie odetnąć tą piłkę, takiej nie lubię. Gdzie ona jest? O, tu jest. Już ciebie. Wynocha mi. Z tej ulotki nie będzie cię. W mojej tej ulotce, bo tak cię nie lubię. I co? Nie ma jej już. A, siekiery też nie lubię. A. Patrz, jak mi się udało. Siekiery też nie lubię, bo i tak czerwone, czerwona siekiera mi się nie trafia.
Dobra.
O, fioletowa piłka też nie.
No nic, to co, żegnamy się.
No dobra, pa pa.
Pa, pa.
Pa.
Ale jakimś uśmiechem żegnasz.
See ya later, alligator.
<laughs> Bye, bye.